Świątynia Żygeriny. Hmm. Mm, pójdźmy tędy. Tak mi się zdawało, że ktoś tu jest. Nie wiem czemu. Ja pierdzielę, jaki Myers jest wolny na jedynce, to głowa mała, nie? No spoko. O, ogarnęła. Um. Zjebałem, bo za wcześnie dałem tę trójkę. Bo chciałem zatrzymać, ale tak jakby gra nie ogarnęła. Ale spoko. Bo ta trójka tak na początku nawet się w miarę przydała. Ona nie była jakaś mega ogarnięta zresztą. Dobra, mamy tam typa na dole. Powinniśmy zdążyć. Mhm, już tinkerery. No nie dojdę tam, to nawet nie ma szans. Ale początek całkiem spoczko. Czy można zagrać trzy killer? Yy, wiesz co, zamierzam zagrać jeszcze oprócz tego meczu. Jeszcze dwa mecze Myersem i cztery Wraithem. A potem można. I siema w ogóle. Siemano serdeczne. Nie ma.
No dobra, trzeba trochę ich dojechać, bo się rozbisurmanili, za szybko geny kręcą. Dobra, użyjmy popa. Ona już ginie? The fuck? Myślałem, że ją ściągnęli po pierwszym, ale widocznie sama się zrywała. No dobra. E, chciałem iść za innym, no ale że idziemy do tego, no to trochę nie moja wina. No dobra, zrobię stuna. Cieszysz się? Nie ma. Mm, to jest perk najsłabszego surwa. Dobra, spróbujmy tam pójść. Nie wygląda to kolorowo, jak mam być szczery. Nie ma! A Dying Light buduje swoją potęgę. No nie, to jest najgorsza lupa. Ale on od niej odbiega. Nie zdążę go dojechać na tier trzy. Chyba że będzie głupi.
Dobra, jeden tam. A jeden nie wiem. Jakiegoś gena pewnie kręci i do szafy się schował. Dobra, priorytetem jest teraz skopanie genów. Nie mam pytań. Naprawdę? Zdążę z popa skorzystać? Zdążę? Chyba nie zdążyłem. Aha. No szybko do tej szafy żeś wlazł, naprawdę, bardzo szybko. Chodziło ci o Ani D B. Co to jest Ani D B? Nie znam żadnej Ani. Dobra, jedną znam. Jest całkiem spoko. Leżysz. Tam kręcą. No dobra, i co prawda Dying Light przestanie zaraz działać, ale zostało dwóch, więc Dying Light swoją rolę już spełnił. Uuu. Masz tam pokazane powiązanie pomiędzy odcinkami. Seriami. No tak, na anime Shinden masz. Tam jest typ. Na Shinden nie widziałem. Ja widziałem! Korzystałem z Shindena, to wiem, co tam jest.
Hmm. Where is he? Do szafki pewnie się schował. Czy ja widziałem włas? Chyba nie. A, nie płacz, zaraz umrzesz. Tam jest. Czy on wie, gdzie jest włas? Nie wiem. Na pewno ja wiem, gdzie on jest. Nie ma. Wolałem tu się z nim lupować, niż zniszczyć paletę i dać, dać mu gdzieś uciec. Bo mógł jeszcze właz znaleźć. I nie znalazłem włazu, ale mimo to wygrałem.